Że udało mi się wydostać już nie jednej osobie, ale również uratować ludzkie życie, co jest dla mnie szczególnie cennym potwierdzeniem, iż powinnam się zająć tym, co robię, czując to w sobie, mając odpowiednie doświadczenie, ale także wykształcenie. Wiem, że drażnię tym wiele osób, które przechodząc na kanał lub napotykając na shorty albo filmy, czują się rozebrane. Są to, no cóż tu mówić, często osoby o toksycznych skłonnościach, które bardzo nie lubią tego rodzaju kanałów, ponieważ czują się prześwietlone, czują się rozszyfrowane, czują się jak rozebrane, ponieważ ktoś taki jak ja i wiele osób, które działają podobnie i zna te klimaty, wie, jak to się mówi, z czym to się je i jest w stanie błyskawicznie po najmniejszych słowach rozpoznać taką osobę, czytając między wierszami. To, moi drodzy, jest także zamysłem tego kanału, bo jeżeli ktoś nie skorzysta z mojej pomocy w formie sesji czy konsultacji edukacyjnych, czy coachingowych, sam fakt śledzenia tego kanału już pomoże mu otworzyć oczy. Nie da się posiąść tej wiedzy od razu. Działa to na zasadzie puzli. Stopniowo, odcinek po odcinku, sentencja po sentencji, zdanie po zdaniu i prawda po prawdzie, którą tutaj możecie zdobyć, zaczną się wielu osobom otwierać oczy i to jest moim zamysłem. Ostatnio wymyśliłam sobie, iż będę chciała oferować sesję za symboliczną cenę, o wiele, wiele tańsze niż aktualne ceny i możliwe ceny na rynku, chcąc pomóc tym osobom naprawdę w trudnej sytuacji, które często nie mają nawet jak wykupić normalny, normalnie opłacanych sesji. Pomyślałam sobie, że tak samo jak istnieją ofiary przemocy narcystycznej, tak samo są w sieci ludzie, którzy być może interesują się tematami, które poruszam, być może mają podobne doświadczenie i wiedzą, jak to jest, a są dobrze sytuowane finansowo. Jeżeli będą skłonne wesprzeć mnie, oczywiście ym, będę to wszystko dokumentować, bo, ponieważ jestem osobą uczciwą, a nie jak już co niektórzy toksycy próbują sugerować mi, że pojawiła się na rynku